Dzień dobry, Barbara Błaszczyńska, doradca sadowniczy firmy Agrosimex. Zapraszam Państwa dzisiaj dwudziestego pierwszego maja na kolejny komunikat sadowniczy dotyczący roślin jagodowych, konkretnie truskawki w okresie kwitnienia, wzrostu zawiązków i pierwszych zbiorów. Spotykamy się w bardzo ważnym momencie ochrony. W zależności od rejonu kraju, od odmiany, od sposobu uprawy, bo czy ktoś przykrywał truskawkę, czy, czy to czy bez przykrycia, czy truskawki w tunelach, one są w fazie kwitnienia, pełni kwitnienia, wzrostu zawiązków i pierwszych zbiorów. I proszę Państwa, zmieniła się bardzo pogoda. Po okresie suszy, po okresie przymrozków i chłodów mamy absolutne odwrócenie pogody, czyli jest bardzo ciepło i sporo deszczu spadło, właściwie miejscami bardzo dużo. Te deszcze się powtarzają, są zapowiadane kolejne. To oznacza ekstremalnie wysokie zagrożenie przez choroby grzybowe, szarą pleśń, białą plamistość, antraknozę, yy, która jest chorobą odglebową i również fytoftorę, yy, również bakteriozy. Proszę Państwa, yy, teraz ochrona jest, powinna być bardzo intensywna, z wyborem odpowiednich fungicydów, które będą działały przede wszystkim interwencyjnie. Ponadto zwracam uwagę również, czy zwrócę Państwu uwagę na karencję fungicydów, dlatego że to jest skierowane dla tych producentów, którzy już zbierają owoce albo będą niedługo to robić. Jesteśmy na plantacji, proszę Państwa, Florence. Tutaj kwitnienie dopiero się rozpoczęło, więc są pierwsze kwiaty, ale obok mamy, proszę Państwa, tunel. Mamy w Polsce plantacje przykrywane folią, agrowłókniną, gdzie już są konkretne, piękne owoce. I tutaj z odmiana Honey już mamy pierwsze zapalające się owoce. A więc każdy musi to, co powiem w tym komunikacie, dopasować do swoich warunków swojej plantacji. I teraz przechodząc, proszę Państwa, do chorób. Szara pleśń ma idealne warunki do infekcji kwiatów i potem również i ogonków liściowych. Właściwie szara pleśń atakuje wszystkie części zielone rośliny i przy tym non-stop utrzymującym się zwilżeniu e, infekcja właściwie zaczyna się jedna, kończy i zaczynają się kolejne, także praktycznie non-stop. Dlatego w tej chwili trzeba bardzo zintensyfikować ochronę e, i bazować na preparatach działających i do przodu, i do tyłu. Wymienię je Państwu, zwracając uwagę, proszę Państwa, na karencję. Najkrótszą karencję wśród fungicydów interwencyjnych ma Prolectus. Jest to tylko jeden dzień. Jednodniowy jest Teldor, ale jest to produkt kontaktowy i w tej chwili tak naprawdę no, nie polecałabym Państwu, chyba że się pogoda po prostu troszeczkę uspokoi.
Trzy dni karencji ma Pyrus, działanie interwencyjne bardzo dobre, również Mythos, to jest ta sama grupa Frupika i Luna Sensation, a także Switch. Siedmiodniową karencję ma Yamato, produkt, który również działa i do przodu, i do tyłu. Również, proszę Państwa, no niestety nieco dłuższą karencję ma Topsin, odpowiednik jego Tip Top i Merpan. Czternastodniowa karencja, także te produkty, no niektórzy już nie będą mogli wykorzystać z racji tego, że planują zbiory, ale mówię, pogoda jest taka, że te produkty na razie nie powinny być używane. Mamy również, proszę Państwa, produkty bio, czyli nie zostawiające żadnych pozostałości, na przykład Vaxiplant, ale myślę, że w sytuacji tak ogromnej presji wybrałabym produkty chemiczne. Kolejna choroba, antraknoza. Proszę Państwa, choroba, która w zeszłym roku bardzo występowała powszechnie na plantacjach. Do tej pory nie rozwijała się, bo było zimno i sucho, a teraz te warunki, czyli bardzo wysokie temperatury e, i mm, intensywne opady deszczu, to jest, to są warunki idealne dla antraknozy. Proszę Państwa, e, proszę e, tak teraz ukierunkować ochronę, aby włączyć preparaty ograniczające tą chorobę. I tutaj e, trzy dni karencji ma Nordox, e, Luna Sensation Switch i Scorpion. E, Zabiegi powinniśmy robić do końca dojrzewania owoców praktycznie co pięć dni w takich warunkach pogodowych. Kolejna choroba to, proszę Państwa, mączniak. Ja bym powiedziała, że z mączniakiem jest taka sytuacja, że musimy zaobserwować przejście po plantacji i zobaczyć, jeżeli mamy odmiany wrażliwe na mączniaka, jeżeli widzimy już pierwsze objawy, to jak najbardziej kontynuujemy tą ochronę i w zależności od presji choroby wybieramy produkty i, i oczywiście od terminu zbioru. Produkty o najkrótszej karencji to jest um, Topaz, Luna Sensation, Signum, tylko trzy dni karencji, Domark, Yamato, Discus siedem dni karencji i chcę powiedzieć właśnie, że Discus czy Zato, które z kolei możemy stosować do nawet pierwszych zapalających się owoców, są to produkty na bazie strobiluryn bardzo trudno zmywalne, także też bardzo przydatne w sytuacjach tych burzowych, intensywnych opadów. Nimrod, no to już jest czternaście dni, proszę Państwa, karencji. Dla tych producentów, którzy nie widzą dużej presji mączniaka, niemniej mają odmiany wrażliwe, bardzo polecamy produkty bio, które ograniczają tą, tą chorobę, a nie pozostawiają żadnych pozostałości. Polecamy Państwu Armicarb, czyli dwuwęglan potasu, który można stosować, aplikować co osiem dni, nawet sześciokrotnie.
Mówiłam Państwu w poprzednich komunikatach o Vacciplancie, który, czy Phytosafe, który indukuje tą odporność, roślina jest bardziej oporna na atak mączniaka. I proszę Państwa, nie zapominajmy o Limocide. Jest to produkt o jednodniowej karencji, ale nie pozostawiający żadnych pozostałości, bo jest na bazie olejku pomarańczowego. Proszę Państwa, ogranicza mączniaka, ale również wciornastki. Na wciornastki zwracam uwagę, ponieważ są pierwsze sygnały, że te szkodniki pojawiły się na plantacjach i jak będzie utrzymywała się ciepła pogoda, będą atakowały owoce i obniżały ich jakość. Także Limocidę bardzo polecam na okres, czy początek kwitnienia, właśnie taka faza jak teraz, czy końcówki kwitnienia i pod kątem mączniaka, i pod kątem właśnie wciornastków. Proszę Państwa, kolejna choroba, która ma idealne warunki do rozwoju. Tutaj nie mogę Państwu jej pokazać, bo na tej plantacji akurat tej choroby nie widać. To jest biała plamistość liści. E, choroba, która również lubi właśnie taką wilgoć długo utrzymującą się. I tutaj polecam Państwu preparaty, które działają na białą plamistość, a jednocześnie i na czerwoną plamistość. To jest Vacciplant i Nordox. Nordox ma trzy dni karencji i trzy dni karencji mają pozostałe produkty polecane na tą chorobę, czyli Luna Sensation, Signum i Scorpion. E, Teraz, proszę Państwa, jeszcze może dopowiem, że w warunkach takiej pogody również bakteriozy nam się pojawiają. Są właśnie różne zmiany. Tutaj pokażę potem Państwu na, na działkach kielicha, na, na przypąkach. Bardzo dużo jest też zmian takich nekrotycznych w środku korony. Także bardzo zwracajmy też uwagę na te choroby odglebowe i choroby bakteryjne. I proszę Państwa, dla wzmocnienia roślin, które są narażone na silną presję, polecamy produkty na bazie fosforynów, czyli Basfoliar Active, zarówno poprzez opryski dolistne, jak również poprzez nawadnianie. Teraz króciutko o szkodnikach. Chcę Państwu powiedzieć, że jak teraz zrobiło się ciepło, to mogą pojawić się na niektórych plantacjach przędziorki. Tam, gdzie nie były one albo zwalczane przed kwitnieniem, albo ewentualnie były niewłaściwie zwalczane, to teraz liczymy się z presją przędziorków i można jeszcze je w końcówce kwitnienia skutecznie ograniczyć. Proszę Państwa, nie zostawiajmy przędziorków bez ochrony, dlatego że one niszczą liście w okresie, kiedy dojrzewają nam owoce. Jeżeli chcemy mieć dobrą jakość owoców, walka z przędziorkami ma cały czas sens. I teraz, proszę Państwa, jakie produkty wybieramy? Tutaj jednodniową karencję ma te Flora, Floramite, trzydniową Nisorun <clears throat> i preparaty na bazie abamektyny, czyli safran, czy akaramik. Tylko zwracam uwagę na jedną rzecz. Tak jak nisorun czy floramitę możemy podać pod koniec kwitnienia, bo tam prewencja nie dotyczy. Tak w przypadku abamektyny wymagana jest prewencja cztery dni. W związku z tym, jeżeli decydujemy się na abamektynę, na safran czy akaramik, bardzo proszę, żeby to nie była końcówka kwitnienia, a właściwie już po, po kwitnieniu, żeby nie zaszkodzić pszczołom. Jeżeli ktoś już jest po kwitnieniu, a jest przędziorek, chciałby jeszcze przed zbiorami poprawić sytuację z tym szkodnikiem, bardzo polecamy Next Pro, preparat działający mechanicznie na bazie związków silikonowych. Stężenie zero przecinek dwa procent. Ale jeżeli presja przędziorków będzie bardzo duża, to polecam dodanie do tego produktu właśnie abamektyny. Wtedy stężenie Next Pro jest zero przecinek jeden procent i pełna dawka e, safranu. To jest takie bardzo dobre uderzenie właśnie na przędziorka w tym okresie przedzbiorczym. Ortus, kolejny produkt, ma siedem dni karencji. I proszę Państwa, wciornastki. Jeżeli ktoś zauważy ten problem, czy ewentualnie będzie chciał zadziałać profilaktycznie, to pamiętajcie Państwo, Next Pro i Limocide to są produkty działające właśnie Next Pro jeszcze na przędziorki i na mszyce i, na, i właśnie na, na, na wciornastki. Limocide działa na wciornastki, również obok tego, że ogranicza mączniaka. Polecany jest również Spintor. I teraz, proszę Państwa, kwestia nawożenia. E, nawozy, które daliśmy wiosną e, posypowo, były długo niepobierane z powodu suszy, więc ratowaliśmy się mm, zabiegami dolistnymi. W tej chwili są bardzo dobre warunki do tego, żeby uzupełnić e, nawożenie mm, doglebowe, czyli tutaj chodzi, proszę Państwa, o takie pierwiastki jak azot, e, potas e, i wapń. I teraz, jeżeli chodzi o azot, nie dajemy dużych dawek azotu, bo e, e, dajemy je przede wszystkim po kwitnieniu, ewentualnie pewną dawkę dajemy również wczesną wiosną. Tylko proszę Państwa, wczesną wiosną zawsze mówiliśmy ostrożnie z nawożeniem azotowym, dlatego że rośliny rosną wtedy bardzo wegetatywnie, tworzą zagęszczone krzaki, a w takich zagęszczonych ciecz opryskowa gorzej dociera do, do, do środka korony, dłużej utrzymuje się wilgoć, to wszystko sprzyja właśnie chorobom. A więc nie zalecaliśmy, ale teraz, proszę Państwa, w okresie, kiedy kwitną truskawki, będą zawiązywały się owoce, trzeba podać dawkę azotu w wysokości tam piętnaście do dwudziestu kilogramów, aby właśnie y, dać sobie szansę na, na wyższy plon. Wapń jest to niezbędny y, składnik dla poprawy jakości owoców, jędrności, a potas, proszę Państwa, potas jest to, pre, jest to makroskładnik, który decyduje o słodkości truskawek, o ich wielkości. W okresie Początku kwitnienia, tak jest jak na tej plantacji, czy w okresie pełni kwitnienia, kto nie podał nawozów doglebowych, no bo warunki pogodowe nie pozwalały, to naprawdę jeszcze jest czas, żeby, żeby to uzupełnić. Polecamy bardzo Państwu Crop Mix, czyli saletrę wapniowo-potasową, czyli właśnie wnosimy i wapń, i potas, czyli te składniki, na których nam najbardziej zależy. Jeżeli nie to, to jeszcze jest możliwość Rosafert pięć, dwanaście, dwadzieścia cztery, czyli z większą zawartością potasu, ale ponieważ ma bardzo mało azotu, uzupełniamy saletrą wapniową w ilości około stu kilogramów. Ci producenci, którzy mają możliwość fertygacji, to polecamy nawozy zrównoważone, Rosasol dziewiętnaście, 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 ewentualnie Ultrasol dwadzieścia, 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 dawki około dwudziestu kilogramów na hektar na tydzień. I proszę Państwa, uzupełniająco, tu nam bardzo brakuje wapnia, a więc kac, tiosiarczan wapnia dwadzieścia litrów na hektar. Nie zapominajmy również o nawożeniu dolistnym, bo proszę Państwa, poprzez nawożenie dolistne, podawanie nawozów dolistnych wapniowych, krzemowych i potasowych bardzo też wpływamy na tą jakość naszych owoców. Jeżeli chodzi o nawozy wapniowe, polecamy Państwu metalosatę kalcium, czyli wapń z aminokwasami, wapń bardzo szybko dostępny dla roślin, Folanx dwadzieścia dziewięć C A, nawóz o, bez azotu, a o bardzo dużej, bardzo skoncentrowany, o dużej zawartości wapnia. I proszę Państwa, ciekawy nawóz Wiflocal S, który zawiera wapń i srebro w postaci nanocząsteczek, które dodatkowo ograniczają nam i choroby bakteryjne, i choroby grzybowe. Bardzo Państwa zachęcam, aby spróbować, jeżeli ktoś tego jeszcze nie zrobił, preparat krzemowy A S X Krzem Plus, który również obok wapnia decyduje o jędrności, twardości tych naszych truskawek, czyli o tej jakości handlowej. Proszę Państwa, doskonale miesza się z preparatami wapniowymi, które wymieniłam, na przykład z Folanxem czy z Metalosate. Bardzo proszę spróbować. Dwa, trzy zabiegi w okresie dojrzewania owoców są bardzo, bardzo wskazane. A jeżeli chodzi o nawozy potasowe, to polecamy Rosalif czerwony o składzie dziewięć, czternaście, trzydzieści osiem, czy ewentualnie A S X Potas Plus dziesięć, pięćdziesiąt, piętnaście, dwadzieścia dwa. Łącznie z mikroelementami są te produkty. Dziękuję za uwagę.